Pół miecza to gra, w której możesz zrobić to, to, albo to. Jebie, w dupę, jebie, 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 jebie. No dobra, ale bez zbędnego przeciągania może pójdziemy, zagramy, zobaczymy. Z tego, co mi wiadomo, jest tutaj aktualnie jeden konkretny tryb, bo to jest wersja demo i wygląda to mi na tryb spinaczki, czyli idziemy od najsłabszego poziomu, czyli od zwykłego wieśniaka, czyli mnie, i będziemy spinać się do góry. Z tego, co wiem, jak się umrze, to się trafia do czyśćca, ale co się potem dzieje, to nie wiem. <laughs> Na tym się moja wiedza kończy. O. Chyba właśnie trafiłem do czyśćca. Nie to chciałem kliknąć. Okej, to było blisko. Było bliskie wyjścia do pulpitu, tego nie chciałem robić. Dobra, jak się to odpala? Tu? Nie wiem. Zobaczmy. Okej, jak się w to gra? Okej, lewy przycisk myszy, prawy, ma sens. Okej, F robi coś dziwnego. Okej, na spację <laughs> się kopie. Okej, dobra, można kucnąć. Nie wiem, co robię, ale podoba mi się to.
Our swords in honor.
Chodźmy dalej.
Nothing.
Okej, jeden punkt, dwa punkty. Widzę, tutaj mamy bitwę na piąchy i rozpierduchę. Ja bym był za tym, żeby pierwsza runda jednak była walką na pięści, żebym ja zrozumiał, o co chodzi w tej grze. Bo nie wiem. Kolego, chodź tu. A jak ty się bronisz? Jak ty to robisz?
Blast!
Jak się... O, okej, to ma sens. O kurwa. Jezu, stary, przestań. Nie tak mocno. <laughs> No dobra, <laughs> nic nie mówiłem.
Darn!
Ej, żyjesz? Trochę ci tam poleciało chyba. Jezu święty, ile krwi, kurwa, co ja ci zrobiłem, ty? Masz jeszcze oko w ogóle? Z piąchy pyski plaskasz, kurwa. Dobra, robimy go. <laughs> S leży. Jesteś pewien, że nie żyjesz? Może ci pomóc coś. To się wydaje proste. To się wydaje proste, za proste. <laughs> Idziemy na rozpierduchę. Okej, są itemy. Nice, każdy wszystko już zabrał. I to dosłownie nic tu nie leży. Ale super. Nic nie ma na podłodze. O. Widzę broń. Jak to podnieść? E, okej. O, siema. <laughs> Wydaje mi się, że mam dość mocną broń. Potwierdzasz? Ła, ła, ty. O. Ła. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Kolego, chodź tu. Boję się, że ten tryb może być dla mnie trochę za trudny w aktualnym stanie rzeczy. Pomocy, pomocy. Zostaw mnie, błagam o życie. Zostaw mnie, no przecież błagam, kurwa. Ślimak. Ludzki ślimak. <laughs> Wstawaj, co ty robisz, stary? <laughs> Mam coś i nie zawaham się tego użyć i ty też się nie zawahasz użyć tego młotka, co? Ej, o! Nie wiem, czy miałem mózg w tej głupiej głowie, ale wychodzi na to, że już go nie mam. Wróćmy do walki na pięści, to było prostsze. Ty, co to było? Jaka szarża, ty. Dobra, ty, bo ty noob jesteś, ty już... Dobra, stary, leżysz. Masz z buta jeszcze. <laughs> To mi się podoba. Mogę cię złapać w ogóle? Mogę cię wziąć za rękę? Dobra, chodź ze mną, co? O, E i Q, dobra, warto wiedzieć. Chodź ze mną, pójdziemy gdzieś. Ała, ty, bo się zabiję. Nie, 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 dobra, dobra, starczy, bo ja się zabiję zaraz. Wygrałem, wygrałem. Koniec. Jeszcze raz, idziemy na rozpierduchę. Tym razem coś podniosę z ziemi. Jeżeli coś tu będzie, a jest i nie mogę tego podnieść. O. No dobra, to słabo wygląda. Odejdź, odejdź. No, no nie, no ja jestem do dupy. O, dobra, mam cię, mam cię. O, te... O. Stary, przepraszam. Mam nadzieję, że żyjesz. Kurwa, w sumie to głupie pytanie. Coś tam się rusza. <laughs> Ten się nie pieprzy, ty. Ej, odejdź, odejdź. Dobra, podrżnięte gardło, elo, leżysz. Uff, to jest. Pierwszy level z głowy. I teraz, z tego co rozumiem, dostajemy upgrade'a. I... O kurwa. No mi się nie podoba tej. Ej, uspokój się. Stary, ty masz siekierę, to jest nie fair. Odpieprz się. Odpieprz się. Ej, puść, puść. To jest moje. Dobra, noob. Wiesz co? Ty miałeś siekierę, ja też może skorzystam z tej opcji. <laughs> Stary, nie udawaj, jakby to niechcące było, nie jakby, ej. No proszę cię, no weź przestań. Dobra, no to może się odwrócę. No to chyba idziemy dalej. To mi się podoba, ja tu idę na szczyt. A, teraz jestem chłopem. Teraz jestem wieśniakiem. To czym ja byłem przed chwilą? To jest w ogóle podpisane? Aha, no fajnie. Dobra, to wieśniak. Widzę, że można tutaj sobie wymieszać. Jak dobrze myślę, to długa broń powinna być bronią OP, tak? Czyli weźmy coś, co jest w miarę długie. To powinno się nadać. Lecimy. Dobra. Jak się tym... Ty, bo ja myślałem, że to jest jakaś lepsza broń, a nie kurwa motyka. Ja tu będę zabijać ludzi, a nie sadzić sadzonki. No o co chodzi? Dobra, no jakoś damy radę chyba. Spróbujmy 1 na 1. Zobaczmy, o co chodzi z tą bronią. Ty masz chyba lepszą. No dobra, <laughs> może jednak nie. O, ała! Ty, ej, ej, ej! Nie. Stary. Dostałeś 2 hity. W łeb. Ja jeden. I zdechłem. I jestem w tym momencie w czyśćcu chyba. Jestem. No to trochę kurwa chyba XD, co? Z twojej strony. Nie polecam. I jeszcze stary wstałem tutaj i jestem posiniaczony jakiś. Co my tu mamy? Spodnie. Super. Przydadzą mi się. Mogę to zabrać? Super, dzięki. Dobra, gdzie mam iść tutaj w ogóle? To jakaś mgła wielka, nie wiem o co chodzi. O, siema.
<gasps> No nie, no ty sobie ze mnie chyba żartujesz, ty jaki za mocny jesteś. Ej, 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 ja nie wiedziałem, że jestem w lobby prosów. Nie no, ten matchmaking to jest chujowy jednak, nie mój poziom. No dobij mnie w końcu, przestań przedłużać. Sam jesteś recz, zamknij pysk. Słuchaj, albo dajesz mi wstać, albo kończysz to. To przestań. <laughs> Nie chcę tracić mojego chłopa. O Jezus. To bolało, to mnie IRL zabolało. Super, straciliśmy naszą postać. No i bawimy się od nowa, jest dobrze, super, fajnie, o to właśnie chodzi. To będzie chyba dłuższe niż myślałem. No to od nowa. Dobra, nie będziemy się pieprzyć. Zaczynamy od razu z rozpierduchą. Dawaj mi ten świecznik. Bo ja nie podniosłem tego, zajebiście. Zajebiście dobry start. Sobie was świeczką będę bić może, co? Oddaj to, oddaj to, oddawaj to. Puść, puść, zanim tu przyjdą. O. Nie, nie ciebie, daj mi broń. <laughs> Nie, puść ją. Nie, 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 nie. Zostaw mnie, chłopie. Dobra, teraz się możemy bić. No dawaj, pokaż, na co cię stać teraz. Jak jest... Dobra, żartowałem. Nie pokazuj, nie pokazuj. O! Dokładnie tak chciałem <laughs> zrobić. Czemu oni się przewrócili? Obydwoje umarli. No przykro mi. A, ty żyjesz jeszcze? No dobra. Spoko, mamy 2 punkty. Myślę, że nie potrzebujemy znowu się bić za 2. Bijmy się za 1. Zwykłe pięści. Tym jestem dobry. Ach, może jednak nie tak jak myślałem. <laughs> Te kopniaki są zajebiste po prostu. Wstawaj, nie udawaj. Nie udawaj. Dobra, teraz jest champion. A no tak. Zapomniałem, że to będzie tak wyglądać. O! O! No to nie tak miało wyglądać. Ups. Tym razem ci się poszczęściło. Następnym razem cię dopadnę. No cóż, bywa i tak, bywa i tak. O, to mi się podoba, lubię to. Świeczniki fajne są. Podnieś to, co? O, próbowałeś, no. Ty, bo to jest całkiem OP broń w sumie. Jak ma ktoś ją kompetentnie w rękach, <laughs> a tą osobą na pewno nie jestem ja. Dobra, leż, gościu. No i super. Tobie może pomóc coś? Hm? Pomóc ci? O tak, no, mhm. Dokładnie tak, no. Dobra, jeden punkcik robimy. No umrzyj. Jezu, jaka naparzanka. Nope. Teraz będzie problem, teraz jest champion. Jak ja mam cię zabić, stary, jak ty z siekierą chodzisz, weź mi powiedz, co? No nie, no weź, przestań. Wstań, wstań, wstań. Ty masz jeszcze jakąś broń? Nie rób tak, no. Daj mi wstać, daj mi drugą szansę, no. Padaj. Odwal się. O, dostał coś. Problem w tym, że ja też. I chyba przegrywam tą walkę. Chyba mam za słabe nogi, nogi z waty, nie mogę wstać. No podnieś się!
Nie wiem, czy słychać, ale kliknąłem już wszystko, nie podniosłem się. Daj mi wstać, daj, pozwól. No nie, to nie jest pozwalanie. Nie będę się wypowiadać na ten temat. Chodź tu. Musimy porozmawiać, stary. Na bok, na bok. <laughs> Musimy porozmawiać. No ale tak to nie rozmawiamy. No najpierw rozmawiamy, potem przechodzimy do czynów, tak? Nie uczyli cię w szkole? Nie podoba mi się to, jak nade mną kucasz. Błagam cię, to jest abuse, to jest abuse. Ja chciałem tylko porozmawiać. A ty przechodzisz do czynów niecnych. Mam dość. Druga próba. Super. Mam ochotę skoczyć z trzeciego piętra na główkę. Mhm. Tak, no, kontynuuj. Nie, nie krępuj się. Ja może zrobię zdjęcie tego, tak. Przegrałem znowu. Zajebiście. Dobra, masz z buta, stary. Nie trafiłem, super. Pozwól mi wstać. <laughs> Ile można? Pierdol się, chłopie. Dobra, idziemy gadać. No nie, znowu ten przycisk. Co się stało? Postawił mi nóżkę. O, teraz masz dość, tak? Teraz masz dość. Nie, nie, nie. Ja się muszę nad to...
I spares belief.
Może się nad tą trochę...
Take God my plea, and thy godness
Chyba umarłem. Świetnie. Carnage, rozpierducha. Brak broni, świetnie. O, nie, nie, nie. Chciałem cię złapać za głowę. Masz po pysku, po dupie, po kutasie, po brzuchu, cokolwiek. Poddaj się po prostu. Przestań mnie bić krzesłem. Dobra, pora się oddalić chyba. Ty jeszcze chodzisz?
be not the cause of my death.
Dobra, chodź. Ja się tobą zajmę. Jeb, jeb, w dupę, jeb, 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 jeb. Dobra, który jest groźniejszy? Okej, ten się właśnie walnął w pysk i zadał sobie cios krytyczny. Chyba ten jest groźniejszy jednak z taboretem.
Have mercy on me.
Okej, dobra, nie, nieważne. Nie podoba mi się to. Wstań. Wstań. Najczęściej powtarzane słowo. Wstań. O. <laughs> Ale fajnie twerkuje, no. Podoba mi się to. No nie, nie przegrywam. Podnieś się. O, nice. Nie nice. Dobra, nie ma taborecik. Ja sobie go pożyczę w takim razie. Stary, ty wyglądasz, jakbyś skoczył z mostu i się podniósł. Jakim cudem ty jeszcze chodzisz w ogóle? Jezu, nareszcie. To chyba trwało 15 minut. Dobra, w końcu biłem się z tym gościem. Może łopata da radę? No dobra, fajnie, dobry start. <laughs> No, on za mną jest, nie? <laughs> O tak, no. Poddaj się, nie masz ze mną szans. On jest za mocny. RNG wygrywa. Nie dostaje żadnych dobrych broni. No to jeszcze raz. O, już mam broń. Bardzo wygodnie. Dobra, zabijcie się nawzajem, a ja skorzystam. <laughs> To był cios w dupę, no. <laughs> To był mój trump card. Cios specjalny. Ultimate. Ty chyba broń wypuściłem. Ty, ale podnieś ją czy coś. Ej, ej. Chyba umarłem. Jeszcze raz.
No daj spokój, dogadamy się. Ty, bo ty się stawiasz, a ty nie powinieneś się stawiać. Daj mi wygrać, co? Dogadamy się. Utnę ci rękę i potem zrobimy lekki przekręt na NFZ, wypłacą ci odszkodowanie. Będziesz żyć bez ręki, ale za to będziesz żyć bogato. Co ty na to? Ja bym się na to zgodził, ale aktualnie nie zgadzam się na to. Możesz mnie nie zabijać po raz 48. Dzięki. Fajnie, dzięki, dobrze, że się mnie słuchasz. Ja się chyba poddaję jednak.
Jeszcze raz.
Pokaż, co potrafisz, no. Ale napierdalanka, no, pokaż, pokaż. O, chłop dostał prawego sierpowego, lekkiego plaskacza w pysk i już się wykręcił. Czacha złamana, szczęka wyskoczyła, zęby wybite. No, co? Nie, nie wstaniesz. No, spróbuj jeszcze raz. Spróbuj jeszcze raz, no. No, dawaj, spróbuj jeszcze raz. Spróbuj się podnieść, no, dawaj, dawaj, no. Pokaż, pokaż, tak, tak, pokaż, pokaż, no. Pokaż mi, jak wstajesz, gnoju śmierdzący Gościu, masz trochę większą broń. Odpuść, odpuść, plus. Handicap, handicap, co? Handicap. Patrz, jakie ma malutkie, masz takie wielkie. Super, świetnie, świetnie, świetnie.
Jeszcze raz.
Okej, jakimś cudem się obroniłem. Puść mnie, puść mnie. O, <laughs> no i masz kurwa za swoje, gnoju śmierdzący. Puszczaj, puszczaj. Oj, tak to się musi udać. Trzymam cię za nos, nie możesz oddychać, zaraz się udusisz. Oj, oj, oj. Kolego. Nie, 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 nie pogadasz. Ale z tobą za to mogę pogadać. Chodź tu.
Mercy, good sir. For the love of God, do me no harm, but let me live. Be not the cause of my death.
Ej. Ej.
Grant me leave to
To nie było w planie. Nie miałem. <laughs> Nie planowałem opuścić tej broni. Daj mi to. Masz jakiś problem? Zostaw mojego kolegę. Zostaw go.
Let not thy hand be heavy upon me.
Uff, zaraz się zażygam. Na wizji, na wizji. Włączę kamerę i się zażygam. Oficjalnie. Tak, oficjalnie. Idę się zapierdolić. O! O! O. <laughs> To mi ten cień szansy mnie zajebał. Trochę hamuwa z twojej strony, nie powiem, że nie.
Tak, jeszcze raz.
Dobra, teraz mam OP broń. Nie, chyba nie ma szans, że <laughs> umrę, nie? Nie? Mhm. No. Już kurwa ledwo stoję. No już nie stoję. <laughs> Zajebcie mnie, kurwa, błagam. Odwal się ode mnie. Ja ci nie pozwolę. Ci nie... Straciłem broń, nice. Zabrał mi ją. No kurwa, zabrał mi ją po prostu. Dobija mnie. Mam dość. Ja i mój kolega mamy dość. Dobra. Przyznam szczerze. Poddaję się. No kurwa, nie dam rady. Doszedłem do wieśniaka, najwidoczniej taki jest mój poziom. I nawet długo go nie miałem, bo umarłem w pierwszej rundzie. Jestem debilem. <laughs> Co mogę powiedzieć? <laughs> Wrócę do tej gry, jak się kurwa nauczę grać. <laughs> A póki co, to by było na tyle.